O kurwa. Dobra, tu jest grubiej. No to zaraz tutaj wrócimy sobie. Chodźmy najpierw jednak do tej chatynki. Tego nie widziałem wcześniej. Ta chata wydaje się czymś bezpiecznym tutaj, prawdę powiedziawszy. Ale oczywiście mogę się mylić. I nie jest bezpieczna za grosz. Tu nic nie ma, nie? Kosmiczne kwiatki, kurwa. Co to kurwa jest? Nie mam pojęcia. Dobra, przejdźmy się kawałek. Aha. Jesteśmy w części, która nie ma mapy. A to niespodzianka. A u pastarca talizman grozy. Zwiększa moc magmy. Bejle, despotyczny spokój, czy rany już pogrążyły cię w amoku? Czy twa furia wciąż jeszcze musi osiągnąć zenit? Szybko, szybko zniszcz to wszystko, zgładź dumnych i zarozumiałych wszystkich tych arogantów wybij do nogi. Przed tobą skakanie? Co ty pierdolisz? Hmm. A to skakanie w tę stronę? No nie sądzę, nie? No fajnie, ale jak ja tam mam się dostać? Mogę się tam jakoś dostać, kurwa? No na pewno nie tędy.
No dobra, ta sta- chałupa starca mnie zaciekawiła. Że ja tu nigdzie nie zejdę, no. Tam musiałbym jakoś pójść. Mhm. No niedobrze, muszę się wrócić tam w takim razie. Pewnie tamtędy pójść? Kurwa, nie wiem. Jest tutaj naprawdę sporo rzeczy, które nie są takie oczywiste, w sensie w, nie są w oczywistych miejscach, ale są tak wertykalnie rozrzucone tu. Ty kurwa, co jesteś perfumiarz? Święte krwawe ciało. No, sprawdzałem, czy są do zajebania, nie? Na kilka ciosów, ale są. Widzicie, ja mogłem tutaj dojechać stąd, nie? Wystarczyłoby, żebym się nie przepierdalał przez ten. Czy można było dojść tutaj, a ja poszedłem naokoło. Dobra, teraz pójdziemy tam. Niech oni się napierdalają ze sobą. Bardzo dobrze. Ja im przeszkadzać nie będę w tym. Niech się psie syny, kurwa, sami rozjebią. Ja patrzę, czy jest tu coś, co mi jest potrzebne. Mogę dojść tutaj do skraju, ale tutaj chyba już nic nie ma. Więc będę się musiał wrócić do tej wyrwy, którą znalazłem przed chwilą. Też nie ma jakichś ukrytych, kurwa, skarbów.
O proszę. Ujęcie lawy w ruinach kuźni. Ujęcie lawy, kurwa? Jakiej kurwa znowu lawy? Czeka mnie sporo zabawy, skoro jest tutaj ujęcie lawy. Na łaskę, jeśli ujrzę jeszcze jedną skałę, znajdę to. Nie mam żadnych wątpliwości. Ołtarz kuźni nie może być daleko. No dobra. Uderzaj w najsłabsze punkty. Mhm. Okej. Mhm. No dobra. Kurwa. Mhm. Kurwa! Ale nie w czas uderzam, no. Kryształ na plecach. On pewnie nie był zbyt trudny, co? A są wszystko kamienie kowalskie. No proszę, proszę. Leczenie to by się przydało.
Same kamienie kowalskie tu są. Zaoferuj leczenie. Kurwa, komu? No powiem wam, że nie podoba mi się tutaj. Gazowy kamień. Kurwa, jak mi zajebał. Ale spierdolona ze mnie jest. Lodowe jakieś te by się... Kurwa, no. Sporo z nimi upierdalania się, ale też pytanie, czy ja muszę się z nimi upierdalać, no.
Ja pierdolę. Uciekaj! Dobra. Ja pierdolę! Ależ ja to kurwa lamię. Fuck. To wygląda jak dźwignia. Uważaj prawo. Izolit, kurwa. Dobra, on tam już nie wejdzie, nie? Czy to jest inskrypcją? Dobra, widzę, że dźwignia jest na górze. Tylko jak się tam dostać, proszę państwa? Tędy jakoś. Aha, dobra. Książki z przepisami, kurwa. Dobra, zobaczymy, co mi ta dźwignia da. No nic tu nie ma. Tylko kamienie kowalskie. Kowalski! Kamień.
Tamten fajnie by było, gdyby polazł, kurwa, do tej lawy. Pewnie tego chujek nie zrobi, ale... Co to? No i... Przecież nie skoczę na to, kurwa. Nie mogę konia użyć, nie? A ten wlazł do tej lawy? O kurwa. No ryzykowne z taką ilością energii. Dobra, gdzie ja kurwa mam iść teraz? Najwyraźniej. Hmm. W sumie mogę tu. Ja słyszę jeszcze jedną skałę. <gasps> O nie! O nie! O nie! Zjebałem! O, no ale dobra, może... Może przynajmniej odzyskam te wszystkie energie i inne gówna. Dobra, dzięki, tyle na dzisiaj. Papa!